Zanim rozpocznę ten odcinek, chciałbym poinformować, że za wszelkie urazy psychiczne, fizyczne i tym podobne nie podnoszę odpowiedzialności. Jeżeli grasz lawą lub golemem, proszę wyłącz ten odcinek, nie oglądaj go i w przyszłym sezonie odpuść sobie granie. Naprawdę. Nie chcę widzieć na arenie ani żadnej lawy, ani żadnego golema. Bo zaczynamy ewolucję Elektro Dragona. No i tak, proszę Państwa. Ewolucja Elektro Dragona w październikowej, październikowym sezonie. Za chwilę pokażę Wam, jak ona wygląda i wytłumaczę. Mam nadzieję, że przeżyję ten odcinek. Naprawdę. Bo ja sobie nie wyobrażam. Ewolucja jest fajna. Naprawdę fajna. Podoba mi się. Ale boję się, że golemy, lawy w tym sezonie będę musiał przed każdym włączeniem Clash Royale'a wziąć ibuprofen, Panadol, wszystko co tam możliwe na ból głowy. No chyba maść na ból dupska, bo też <laughs> będzie ostro. Dobra, zaczynamy. Tak wygląda zwykły Electro Dragon. A tak wygląda Electro Dragon na ewolucji. Jak widzicie, statystycznie się nie różnią prawie. Ewolucja jeden cykl, ale zobaczcie. Atak Infinity. Czy ja dobrze to rozumiem, że to jest nieskończoność? Atak Elektrodragona w nieskończoność. Wiecie, na czym to polega? Dobra, zacznijmy od prostego przykładu. Pokażę wam na przykładzie muszkieterki. Pewnie już macie na ekranach, widzicie jak Electro Dragon i kontra muszkieterka. Jak jest jedna postać, jedna karta naprzeciwko Elektrodragona, nic się nie dzieje. Za bardzo. Tak samo zobaczcie Electro Dragon na ewolucji. Podobnie się zachowuje właśnie względem jednej jednostki. Więc pewnie na ekranach też to macie. No dobra. A teraz, proszę Państwa, ja sobie wezmę karteczkę, bo mam na kartce zapisane, które mam dla Was przykłady, bo takich przykładów może być dużo. Zobaczcie, co się teraz dzieje, jak jest Electro Dragon na ewolucji kontra świnki. Czy wy to widzicie w tej chwili na swoich ekranach? Jak te świnie są praktycznie, za przeproszeniem, świnki są pokonane i ich już nie ma. Mam nadzieję, że widzieliście to i jesteście pełni podziwu. Mam nadzieję, że to zostanie znerfione przed startem. Dobra, ale teraz zobaczcie, jak to wygląda z barbarzyńcami. Barbarzyńców po prostu nie ma. Barbarzyńców po prostu nie ma. Zniknęli tak samo. No i teraz zobaczcie sobie trzy muszkieterki. Trzy muszkieterki. Hmm, były trzy muszkieterki. Właśnie, tak działa ewolucja Elektrodragonu. Na jedną jednostkę jest normalnie, ale jak jest tych jednostek więcej, ten atak idzie po prostu cały czas, jak są blisko. Łączy te jednostki atakiem. Nie wiem, do ilu kratek to działa, Ale może być duży nawet zasięg. Mam nadzieję, że na TikToku mi się uda wrzucić takie większe nagranie. Rzucę takie jednostki troszeczkę bardziej od siebie oddalone i zobaczymy, jak to będzie działało. Ale jak widzicie, no na jedną jednostkę jeszcze jest ok, ale jak jest tych jednostek już więcej, to ten atak Inferno Dragona jest po prostu ciągły, ciągły, ciągły. Mam nadzieję, że weźmiecie sobie do serca to, co wam powiedziałem. Lawę i golemy out. Nie chcę was widzieć na arenie. <laughs> Za przeproszeniem. A wy mi napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja wiem, że zaraz będą komentarze, że Supercell na pewno pogięło, bo chyba lekko się z wami zgodzę. Może być fajna zabawa, ale myślę, że to jest też troszeczkę lekko przesadzone. Czy mam rację? To się okaże na arenie, bo trzeba najpierw pograć, bo ja tylko testowałem to w warunkach domowych. A jak to będzie? Zobaczymy. Mam nadzieję, że zostawicie mi łapeczkę, zostawcie mi komentarz. Zapraszam was na moje sociale, zwłaszcza na Xa, bo emotki są ciągle rozdawane i różne gifty. Zapraszam na was na Discorda, rakiety powpa i pamiętajcie o użyciu kodu powp, jeżeli coś będziecie kupować w nowym sezonie. A przypominam, nowy Pass Royale nadchodzi. No, oczekujcie niebawem kolejne sneak peeki kolejnego sezonu, tej październikowej aktualizacji, bo może wam się coś spodobać. Trzymajcie się, cześć i wybaczcie.